Tęcza na niebie daje znak, tylko Pan Bóg kocha tak. Rano wstaje, ziarno sieje, pora ludziom dać nadzieję. Sieje je, sieje je, sieje je, sieje je, sieje je. Ekstra!
Bardzo śmieszne, Michasiu. Posłuchajmy, jak śpiewały dzieci na Ogólnopolskim Festiwalu Piosenki Dziecięcej Skowroneczek w Nowym Sączu. W Nowym Sączu już po raz ósmy odbył się Festiwal Piosenki Dziecięcej pod nazwą Skowroneczek. Eliminacje odbywały się na podstawie przysyłanych nagrań. Zgłosiło się ponad sześćdziesięciu uczestników, spośród których jury wybrało czterdzieści sześć osób. Festiwal odbywał się w samym centrum Nowego Sącza na rynku. Nowosądecki rynek jest jednym z najpiękniejszych w Polsce.
Cieszę się bardzo, że jest taki ogrom ludzi, że jest to festyn rodzinny. Rodzice przyszli razem z dziećmi, przyszli dziadkowie z wnukami, ale cieszę się przede wszystkim, że możemy tutaj przywitać dzisiaj dzieci z różnych stron Polski.
Przeminęło dni już parę.
Bardzo mocno jest reprezentowana Bielawa, to okolice Wrocławia. Jest także dziewczynka ze Szczecina. Mamy reprezentację z Rzeszowa, Tarnowa, no i oczywiście Nowy Sącz i okolice też pięknie się zaprezentowały.
Niepotrzebny budzik nikomu, gdy zatańczą na powiekach złote skry.
Mam na imię Wiktoria Pruchnicka. Przyjechałam z miejscowości Podole Górowa. Śpiewałam piosenkę Alicji Majewskiej Jaki piękny świat. Piosenka opowiada o tym, że wokół nas jest taki piękny świat, że śpiewają ptaki. Mam nadzieję, że się spodobała.
Kocham dziś ten szklany prostokąt. Jaki piękny świat, jaki piękny świat.
Nazywam się Kinga Tokarczyk. Przyjechałam z głębokiego, takiej malutkiej miejscowości niedaleko Piwnicznej. Śpiewałam piosenkę z filmu Rogate Rancho, Czy nastanie znów świt Eweliny Flinty. Bardzo ta piosenka jest melodyjna, opowiada o świecie, który nas otacza.
Czy długo tak być ma?
Nazywam się Wioletta Smajdor, mam jedenaście lat. Pierwszy raz uczestniczę w festiwalu Skowroneczek. Pani Szymbara, która przygotowywała mnie do festiwalu, wybrała mi piosenkę List do Boga, która opowiada o tym, że mówię do Boga, co się teraz dzieje wokół nas. Piosenka mi się bardzo spodobała i z nią przeszłam do finału.
Drogi Boże, piszę chociaż kilka słów, innym razem napiszę więcej. Na początku życzę Ci wszystkiego dobrego i pozdrawiam Cię najgoręcej.
Nazywam się Ilona Krawczyk, przyjechałam tutaj z Tarnowa. Śpiewam piosenkę pod tytułem Modelkę Ewy Farny. W piosence opowiadane są marzenia, które chciałaby bardzo spełnić swoja um, taka przyjaciółka ulubiona, która bardzo by chciała zostać modelką, ale później myśli, nie, mam ochotę zostać fryzjerką. I jej marzenia spełniają się jako fryzjerki.
Mam wielką ochotę latać samolotem. Każdą sobotę
Ja osobiście bardzo bym chciała zostać modelką.
wzdłuż i wszerz, panowie i panie, ja mam powołanie. Gdy lubię już taniec i na fitness chodzę, co dwa dni lekki makijaż, kolorowe fatałaszki
Specjalną nagrodę ufundowało Polskie Radio.
zrobią mi.
Na festiwal Skowroneczek przyjechałam pierwszy raz z Basią w brzuszku. To było osiem lat temu. Basia w tym roku kończy siedem lat i od samego początku jesteśmy obie na tym festiwalu co rok. Dzięki temu Basia rosła razem z tym festiwalem, a ja mogłam obserwować to, jak dzieci tutaj chętnie przyjeżdżają, jak się zmienia też to, co śpiewają, co chcą śpiewać.
Chodźmy razem, bo już czas. Cztery ściany to nie dla nas są. Nie zatrzyma żadna z bram. Przez mury do góry nas gna. Słońce czar.
Jury oceniało dzieci w trzech kategoriach wiekowych: najmłodszej, średniej i najstarszej.
Przy ocenie piosenki bierzemy pod uwagę przede wszystkim czysty, ładny śpiew. Unikamy oczywiście osób, które fałszują, ale takich nie było. Wszystkie dzieci śpiewały czysto. Poczucie rytmu i taki ogólny wyraz sceniczny, aby strój na przykład był dopasowany do charakteru piosenki.
Fritti, scampi e Chianti, calamari e colapia me, zuppa romana.
Wszyscy uczestnicy zaśpiewali bardzo ładnie, ale w szczególności spodobał mi się jeden chłopak, a mianowicie Wojtek Batko. Zaśpiewał bardzo ładnie po włosku utwór pod tytułem Zupa Romana.
Ciao Roma, Roma, Napoli, amore mio, vino secco, amaretto, rigoretto, ecco la fiamme, zuppa romana.
Jury dziecięce miało bardzo trudne zadanie, bo musieliśmy z każdej kategorii wybrać tylko jednego uczestnika. Było to bardzo trudne, bo każdy świetnie tańczył, śpiewał, naprawdę wszyscy byli wspaniali.
A więc ten mały liścik piszę do ciebie.
Z wiarą, że ty przeczytasz go.
Mnie najbardziej podobał się występ Karoliny Pietrzak, która zaśpiewała piosenkę pod tytułem Margarita. Miała y, wspaniałe ruchy, bardzo dobrze dobrany strój i dzięki niej poczułam się jak w Hiszpanii.
A mnie się najbardziej podobała piosenka Cud w szafie.
Zaraz wpadnę w szał! Suknia ma niemodny krój, tamtą znów naruszył mól. W tej wyglądam śmiesznie, jak strach pośród pól.
Dziecko jednym z podstawowych praw ma prawo do rozwoju własnych zainteresowań, do śpiewania, tańczenia, do malowania. Myślę, że festiwal jest takim dobrym miejscem, gdzie można udowodnić te swoje zdolności, które są.
Choć na moment, choć na chwilę, lecieć tu, polatać tam.
Każda inicjatywa, która ma przysporzyć radość na twarzy dziecka, warta jest kontynuowania.
Mały miś do lasu bał się iść.
Ósmy festiwal świadczy, że my dorośli potrafimy w sposób wspaniały zorganizować wolny czas dla dzieci, jeżeli tylko wykażemy trochę więcej zainteresowania.
Życie jest piękne, choć to jedno tylko masz.
Przed nami jeszcze wspólnych dziesięć dni, warsztaty, w czasie których dzieci będą mogły się spotykać ze wspaniałymi ludźmi, kompozytorami, aktorami, choreografami. Będą miały zorganizowane koncerty.
Bo to jest rok, ten szalony rok.
Zgłoszenia na następny dziewiąty już festiwal Skowroneczek znajdziecie w Promyczku albo na jego stronach internetowych. Finał w czerwcu przyszłego roku. Zachęcamy i namawiamy Was do wzięcia udziału. Ziarno oczywiście też tam będzie.
Zwariowany rok.
Bardzo mi przykro, że nie mogę już w przyszłym roku wystąpić na tym festiwalu, ponieważ jest on tylko do końca szóstej klasy, ale chciałabym bardzo serdecznie podziękować księdzu Andrzejowi Mulce, organizatorowi tego festiwalu.
Bo to życia rytm, więc zatańcz z nim. Bo życia puls to rock i blues, reggae i jazz to
Ziarno dziękuję organizatorom za zaproszenie na festiwal.
Wszystkim skowroneczkom z Nowego Sącza serdecznie gratulujemy. I pamiętajcie, kto śpiewa, ten dwa razy się modli.
To co, stworzymy nasz ziarnowy chór? Co wy na to? Tak!
Dobry pomysł. Pierwsza próba odbywa się dzisiaj na podwórku.
Dobrze! Dobrze!
To idziemy! A na ziarno zapraszamy jak zwykle za tydzień w sobotę rano. Do zobaczenia. Szczęść Boże!
Jak zbudować, aj, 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 dom dla Boga, aj, aj, aj. On sam wybrał świętą ziemię i Urodził się w Betlejem. Jak go szukać, aj, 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 gdzie zapukać, aj, aj, aj. On sam wybrał święte miejsce i urodził się w stajence. Oj, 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 aj, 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 Pan Bóg kocha każdy kraj. Oj, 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 aj, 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 Pan Bóg kocha każdy kraj.